Możesz pomyśleć, że to tylko przesąd, przesada. Ale co jeśli powiem ci, że zwykła para butów pozostawiona w złym miejscu może przyciągać coś, czego nie widzisz? Coś, o czym ostrzegał Padre Pio, ale niewielu bierze to na poważnie. Ten film to nie tylko ciekawostka o życiu świętego, to ostrzeżenie i może zmienić sposób, w jaki postrzegasz własny dom. Jest w nim przerażająca nauka, często ignorowana, dotycząca codziennego szczegółu. Gdzie zostawiasz swoje buty? I tak, może to wydawać się nieistotne, ale duchowo wcale nie jest. Padre Pio, znany z umiejętności dostrzegania niewidzialnego świata, tego, którego większość z nas udaje, że nie istnieje, przekazał wiele ostrzeżeń dotyczących duchowych luk. Niektóre były oczywiste, inne prawie niewidoczne. To szczególnie umyka codziennie w twoim własnym domu. Podczas gdy wielu martwi się o wielkie grzechy czy wyraźne przejawy zła, zapominają, że zło żywi się nieuwagą, rutyną, zwyczajem. I to właśnie w tych małych gestach Padre Pio dostrzegł coś poważnego, coś niebezpiecznego. W tym filmie zrozumiesz, dlaczego pozostawianie butów w określonych miejscach może być poważnym błędem duchowym i więcej, jak może to wpływać na twój spokój, twoje zdrowie emocjonalne, a nawet na twoje życie modlitewne, nawet tego nie zauważając. Zostań do końca. To, co wydaje się jedynie radą w kwestii higieny, może w rzeczywistości być głębokim objawieniem na temat duchowego świata, który nas otacza. A gdy zrozumiesz to, już nigdy nie spojrzysz na swoje buty w ten sam sposób. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj już teraz nasz kanał i włącz powiadomienia. Tu przynoszę ekskluzywne treści o Padre Pio, wierze i objawieniach, które niewielu zna. Jeśli chcesz jeszcze głębiej zanurzyć się w swoją duchową podróż, nie możesz tego przegapić. Zanim przejdziemy do ostrzeżenia Padre Pio, warto zrozumieć, dlaczego buty, pozornie tak powszechne, niosą głębokie znaczenie w tradycji chrześcijańskiej, symbolikę, która sięga Biblii i wciąż wpływa na sposób, w jaki powinniśmy traktować duchowe miejsca. W Pismie Świętym buty reprezentują kontakt ze światem materialnym, z brudem, z tym, co znajduje się poza przestrzenią świętą. Jednym z najbardziej znaczących przykładów jest ten z Starego Testamentu. Gdy Mojżesz zbliża się do płonącego krzewu i słyszy głos Boga, ten nakazuje: zdejmij sandały z nóg, bo miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Księga Wyjścia trzy pięć. To nie był tylko gest szacunku. To było wyraźne oddzielenie między profanum a sacrum. Zdejmowanie butów w tym kontekście nie było formalnością, było symboliczną oczyszczeniem. Aktem, który uznawał, że teren, na którym stąpano, był duchowo oddzielony od reszty świata. W tradycji chrześcijańskiej nigdy nie zapomniano o tym. W wielu miejscach świętych, na wschodzie na przykład, wchodzenie w butach jest zabronione. W starożytnych kościołach i klasztorach wierni myli stopy przed celebracjami. A nawet w kulturach niechrześcijańskich, takich jak judaizm i islam, istnieją surowe zasady dotyczące nieprzenoszenia obuwia do miejsc modlitwy. Dlaczego? Ponieważ buty to to, co dotyka ziemi, to, co stąpa po świecie i niesie jego kurz.
Więc co to ma do ciebie dzisiaj? Wszystko. Ponieważ wielu z nas przekształca swoje domy w miejsca modlitwy. Mamy ołtarze, obrazy, przestrzenie, w których szukamy pokoju. A jednocześnie, nie zdając sobie z tego sprawy, wprowadzamy brud świata do tych przestrzeni. Dokładnie tak, jak robią to nasze buty każdego dnia. I to właśnie tutaj zaczynamy zbliżać się do przerażającego ostrzeżenia Padre Pio. Jeśli szukasz znaku, to jest ten znak. Wiele osób żyje w wątpliwości co do swojej wiary. Nie musisz być jedną z nich. Nasz ekskluzywny e-book zawiera duchowe nauki, które mogą odmienić twoje życie. Ale pospiesz się, bo zniżka jest ograniczona czasowo. Link znajduje się w komentarzach. Teraz, gdy rozumiemy symboliczne znaczenie butów w tradycji chrześcijańskiej, warto uważnie przyjrzeć się, jak je traktujemy w naszej codzienności. Gdzie zwykle zostawiasz swoje buty, gdy wracasz do domu? Rzucone w salonie, w kącie sypialni, blisko łóżka, pod ołtarzem? Może wydawać się to banałem, ale tak nie jest. Każdy przedmiot w naszym domu komunikuje coś. Środowisko nosi energię, która może być przyjazna, ochronna lub wręcz przeciwnie. A gdy mówimy o butach, mówimy o przedmiocie, który dosłownie nosi wszystko, po czym stąpa się na zewnątrz. Brudne ulice, ciężkie środowiska, miejsca naładowane negatywną energią. Wszystko to wchodzi razem. Padre Pio wśród swoich wielu duchowych obserwacji mówił o znaczeniu ochrony domu jako przestrzeni świętej. Nie tylko modlitwą, ale także praktycznymi, fizycznymi, widocznymi czynnościami. Ponieważ zewnętrzny nieład odzwierciedla wewnętrzny nieład, a bałagan w przestrzeni może stać się drzwiami dla zła, by działać w sposób subtelny, poprzez niedbałość. Pomyśl, ile razy wchodzisz do domu w pośpiechu, zdejmujesz buty bez myślenia, rzucasz je tam, gdzie popadnie. Teraz pomyśl, czy to tam nie znajduje się zaledwie kilka centymetrów od miejsca, gdzie modlisz się. Gdzie jest twoja Biblia? Gdzie szukasz schronienia w Bogu? Zostawianie butów w tych miejscach to jak mieszanie kurzu drogi z winem ołtarza. To mylenie sakrum z mundanem. A to, w oczach duchowych, takich jak te Padre Pio, nie jest tylko brakiem organizacji. To ryzyko. Przyzwyczailiśmy się oddzielać fizyczne od duchowego, ale wiara naucza nas czegoś przeciwnego. Wszystko jest ze sobą powiązane. A gdy coś tak prostego jak położenie butów zaczyna wpływać na nasz spokój, być może nadszedł czas, by usłyszeć to, co święty widział, a my nadal upieramy się, by to ignorować, ponieważ to, co następuje, to samo ostrzeżenie. Kluczowy punkt? To, czego wielu nigdy nie słyszało, ale co może otworzyć ci oczy. Padre Pio był znany nie tylko z swojej świętości, ale także z umiejętności dostrzegania niewidzialnego. Widział to, czego nikt nie widział. Czuł obecności duchowe. Dostrzegał, kiedy coś było nie tak, nawet jeśli osoba nie wypowiedziała słowa. I dlatego jego ostrzeżenia nigdy nie były przypadkowe. Kiedy zwracał uwagę na coś, to dlatego, że za tym kryła się duchowa walka. Jedna z najbardziej uderzających relacji, chociaż mało znana, dotyczy właśnie sposobu, w jaki radzimy sobie z domowym otoczeniem. Zgodnie z relacjami osób mu bliskich, Padre Pio był niezwykle wrażliwy na atmosferę miejsc. Wiedział, kiedy istniała jakaś duchowa dezorganizacja, nawet w małych sprawach. I dlatego zalecał nieustanną czuj Ela, jak wielu z nas, nie widziała problemu w modlitwie w miejscu, które również służyło codziennym sprawom.
Jednak dla Padre Pio był to błąd. Nie tylko z powodu braku szacunku, ale ponieważ tworzyło to duchowe zamieszanie. To, co święte, musi być chronione. Mieszanie tego, co brudne, z tym, co święte, to subtelny sposób na otwarcie drzwi dla zła. Wyjaśnił, że są miejsca, w których anioły się gromadzą w szacunku, a kiedy człowiek banalizuje te przestrzenie, sam osłabia swoją duchową ochronę. Bóg widzi serce, ale demony widzą przyzwyczajenia, miał powiedzieć, a zaniedbane nawyki otwierają szczeliny. Ten incydent nie był odosobniony. Padre Pio wielokrotnie ostrzegał, jak drobne gesty, sposób, w jaki jemy, jak się ubieramy, jak traktujemy nasze przedmioty, ujawniają, czy jesteśmy czujni, czy duchowo uśpieni. W czasach całkowitego rozproszenia szczegóły są zamaskowanymi pułapkami. Buty, tam w kącie, mogą wydawać się niewinne, ale jeśli znajdują się w niewłaściwym miejscu, w przestrzeni świętej, niosą ze sobą więcej niż fizyczny brud. Niosą zaniedbanie. A tam, gdzie jest zaniedbanie, pojawia się możliwość zła. Jeśli dla Padre Pio buty mogły symbolizować otwarte drzwi do duchowego zaniedbania, to dlatego, że rozumiał coś, co wiele osób zapomina. Przedmioty nie są tylko fizyczne. Niosą ze sobą pamięć, energię, intencje. A tam, gdzie intencja jest źle ukierunkowana lub brakuje szacunku, pojawia się ryzyko. Pomyśl o butach jako o tym, co przekracza granice. To one stąpają po różnych rodzajach podłoża. Wchodzą do szpitali, cmentarzy, publicznych toalet, miejsc obciążonych bólem, śmiercią, cierpieniem. I bez zastanowienia przynosimy to wszystko do naszego domu. Co gorsza, zostawiamy te ślady blisko ołtarza, w pobliżu Biblii, zaledwie kilka centymetrów od przestrzeni, gdzie prosimy o pokój i ochronę. To tak, jakbyśmy duchowo przekraczali świętą przestrzeń z brudnymi stopami. I to nie jest przesada. Wiele świętych i egzorcystów ostrzegało, że energie duchowe mogą przyczepiać się do przedmiotów. Dlatego miejsca błogosławione są inne. Dlatego istnieją rytuały oczyszczające dom, ponieważ to, co niewidzialne, nie jest bezpieczne. Padre Pio mówił o klimatach duchowych. Twierdził, że niektóre miejsca mają silną obecność anielską, podczas gdy inne są pod wpływem ciemności. I że wszystko, absolutnie wszystko, co umieszczamy w tej przestrzeni, wpływa na ten klimat, włącznie z butami. Interpretacja tutaj nie jest superstitio, lecz logika duchowa. Tak jak ciało może zostać skażone wirusem, którego nie widać, dusza może być dotknięta przez środowisko, które wydaje się czyste, ale jest duchowo obciążone. I nie dlatego, że to but, czy ubranie, czy przedmiot, którego używasz na co dzień, nie może być drogą do czegoś większego. Dlatego dbałość o szczegóły ma znaczenie. Nie chodzi o życie w strachu. Chodzi o życie w świadomości, ponieważ wiara bez czujności staje się słowami, a czujność bez praktyki to tylko paranoja. Padre Pio ostrzegał nas nie po to, by nas przestraszyć, ale by nas obudzić. Zło wkracza, gdy nie patrzymy. A czasami wszystko zaczyna się od tego, gdzie stawiamy stopy. Zrozumienie ryzyka to tylko pierwszy krok. Prawdziwa wiara wymaga działania. Jeśli buty symbolizują wejście świata do domu, a przez to do przestrzeni duchowej, to należy przyjąć jasną postawę. Szacunek dla świętego w każdym szczególe.
Pierwszym praktycznym krokiem jest oddzielić. Stwórz specjalne miejsce na buty, najlepiej blisko drzwi wejściowych. To nie jest tylko kwestia czystości, ale duchowego ograniczenia. Starzy robili to instynktownie, z tradycji. Dziś, w pośpiechu nowoczesnego życia, zapominamy, że każda przestrzeń w domu coś komunikuje. Nigdy, w żadnym wypadku nie zostawiaj butów blisko domowego ołtarza, obrazów religijnych czy Biblii. To symbolicznie łamie barierę między profanum a sacrum. Nawet jeśli myślisz, że to nie ma znaczenia, pamiętaj, świat duchowy dostrzega to, co ignorują oczy. A twój dom jest, lub powinien być, przedłużeniem wewnętrznej świątyni. Inna prosta, ale potężna troska. Kiedy wchodzisz do domu, zdejmij buty z intencją. Nie po prostu rzuć ich w kąt. Zrób znak krzyża. Oddaj ten moment Bogu. To minimalny gest, ale podnosi świadomość. Nie pozbywasz się tylko brudu z podłogi. Zamykasz drzwi dla wszystkiego, co nie należy do twojego domu. Padre Pio bardzo cenił dyscyplinę. Mówił, że dusza się wzmacnia, gdy ciało uczy się posłuszeństwa. I utrzymywanie porządku, nawet w szczegółach, jest formą posłuszeństwa. Mówi się przez czyny, tutaj jest terytorium Boga. Ta cicha rewerencja chroni i przekształca dom. Stopniowo przestaje być tylko fizycznym schronieniem i staje się miejscem prawdziwego pokoju, miejscem żywej obecności duchowej. Ponieważ tam, gdzie jest szacunek dla świętości, tam także jest ochrona boska. I to właśnie przez ignorowanie tego wiele osób nie rozumie, co dzieje się w ich własnych domach. Wiele osób odczuwa, ale nie potrafi tego nazwać. To uczucie ciągłego zmęczenia. Kłótnie bez powodu. Drażliwość w domu, brak snu, brak pokoju, modlitwa nie płynie. Umysł jest ciężki i wszystko wydaje się być rozłączone. Czasami nie jest to psychiczne, nie jest emocjonalne, jest duchowe. Prawda jest taka, że są domy, w których obecność Boga została zapomniana. I to nie dlatego, że ludzie nie modlą się, ale dlatego, że małe znaki szacunku zostały wymazane. Wszystko się miesza, święte i zwyczajne, czyste i brudne, i stopniowo otoczenie staje się duchowo zamieszane. Padre Pio mówił, że demon wchodzi przez szczeliny. A gdy panuje bałagan, brak porządku i troski, nie potrzebuje zaproszenia. Wchodzi nawykiem, przez rozproszenie. Wchodzi, gdy przedmioty tracą swoje miejsce, a duch traci czujność. Nie bez powodu tak wiele osób żyje z poczuciem ciężaru we własnym domu. To tak, jakby dom już nie przyjmował, jakby odpoczynek nie przynosił wytchnienia. Tak się może zdarzyć, gdy przestrzenie, które powinny być duchowo czyste, zostaną zanieczyszczone nieprzemyślanymi nawykami. Jednym z nich zostawianie butów tam, gdzie nie powinno się ich zostawiać. Ten prosty gest może przekazywać wiadomość, której nie dostrzegasz, że tam nie ma rozdzielenia między światem a świętością, że wszystko jest równe, a tam, gdzie wszystko jest równe, to co święte przestaje być chronione.
Jeśli twój dom wydaje się dziwny, jeśli modlitwa straciła moc, jeśli współżycie staje się trudne, być może problem nie tkwi w ludziach, ale w otoczeniu. A może otoczenie jest nie tylko przeciwko temu, co jest widocznie złe, ale także przeciwko temu, co jest subtelne. To w subtelności zło działa najłatwiej. A jeśli jest jedna lekcja, którą ten film chce przekazać, to jest to. Nic nie jest zbyt małe, gdy chodzi o to, co święte. Dbałość o buty, o porządek w domu, o miejsce, w którym się modlisz, to wszystko jest konkretnym wyrazem twojej wiary. Bóg widzi serce, tak. Ale wróg obserwuje twoje nawyki. A kto żyje w rozproszeniu, żyje w niebezpieczeństwie. Duchowa przemiana zaczyna się, gdy zaczynamy zwracać większą uwagę na to, co niewidzialne, niż na to, co oczywiste. Zaczyna się, gdy rozumiesz, że obecność Boga potrzebuje przestrzeni. Przestrzeni czystej, szanowanej, oddzielonej. Zorganizuj swój dom na nowo. Przeanalizuj swoje gesty. Przywróć szacunek do swojej codzienności, ponieważ miejsce, w którym żyjesz, może być polem bitwy lub chronionym schronieniem, a to zależy od ciebie. Wiara tkwi w szczegółach, a szczegóły ujawniają, kto kontroluje twój dom, świat, zaniedbanie czy Bóg. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, nie zatrzymuj jej tylko dla siebie. Ile osób żyje w domach pełnych napięcia, czuje stały ciężar, ale nie wie, skąd to się bierze? Ile osób prosi Boga o odpowiedź? A może to właśnie to, co powinny usłyszeć dzisiaj? Prześlij ten film komuś, kogo kochasz. Podziel się nim z tymi, którzy mają ołtarz w domu, z tymi, którzy się modlą, z tymi, którzy potrzebują odzyskać szacunek dla tego, co święte. Ponieważ czasami duchowa przemiana rodziny zaczyna się od prostego ostrzeżenia. I to może być początek. Skomentuj poniżej, czy słyszałeś o tym wcześniej? Gdzie zazwyczaj zostawiasz swoje buty? Czy masz w swoim domu przestrzeń świętą, która być może jest lekceważona bez twojej wiedzy? Porozmawiajmy, ponieważ wiara również wzmacnia się w społeczności, dzieląc się doświadczeniami, ucząc się razem. Polub film, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych treści. Będziemy kontynuować rozmowę o wierze, nawykach i ochronie duchowej z głębią i powagą. A jeśli chcesz zobaczyć część dwa z innymi przedmiotami, które mają duchowy wpływ w domu, skomentuj tutaj. Chcę więcej. Ojciec Pio dostrzegał to, co niewidzialne, a on zostawił znaki. Teraz należy do nas otworzyć oczy, ponieważ to, co wydaje się małe, jak para butów, może być w rzeczywistości szczegółem, który brakuje, aby obecność Boga mogła na nowo w pełni zamieszkać w twoim domu.